Witam Państwa bardzo serdecznie. Co to się dzieje teraz na świecie normalnie? Przewrót, ja bym powiedział. Kamala Harris dopiero dzisiaj się pojawiła tam na takim końcowym przemówieniu w związku z tymi wyborami prezydenckimi. Oczy zapłakane, spuchnięte miała tak te oczęta, że nawet wizażyści w ogóle z Hollywood, a tam make-upy to potrafią zrobić, ale nawet nie pomogli. Ludzie chodzą po ulicach jak zombie, wyją tam, prawda? Nie, to jest niemożliwe. Komuniści musieli wygrać, neomarksiści mieli wygrać te wybory. To niemożliwe, żeby Trump został prezydentem. A Tusk, drodzy Państwo, bo dzisiaj będziemy mówili o naszym kochanym antypolskim bandycie, <laughs> bandyta numer jeden na świecie, ścierka wszystkich systemów możliwych, jakie istnieją. Yy, oczywiście zabrał głos w związku z tym, z tymi wygranymi przez Trumpa wyborami. No i powiedział przy tej okazji, że zagrożone jest także bezpieczeństwo całej Europy, bo Trump w ogóle wygrał wybory. Ale drodzy Państwo, zanim przejdziemy do omówienia tego tematu, to jeszcze zapraszam Państwa do obejrzenia takiego krótkiego materiału z konferencji, prawda, premiera Rady Ministrów. Ta pani, która zadała te nieprzyjemne pytania Donaldowi Tuskowi, to już się pochwaliła tam w social mediach, że już dostała zakaz w ogóle wejścia na jakiekolwiek <laughs> konferencje Donalda Tuska. Ta, ta pani jest dziennikarką tygodnika Solidarność, więc też nie wiadomo, co to za Solidarność, ale może to jakaś lepsza już Solidarność niż ta, która tam wcześniej, prawda, działała. Więc teraz lecimy z tym materiałem, a potem będziemy jeszcze komentować. Zapraszam.
Panie premierze, Monika Rutke, Tygodnik Solidarność. Mam takie pytanie. Na jednym ze spotkań przedwyborczych w lutym mówił pan o tym albo sugerował pan związki Donalda Trumpa z Moskwą. Jak w świetle takich wypowiedzi, również tego, jak wypowiadał się na temat Donalda Trumpa minister Sikorski czy Bogdan Klich, wyobraża pan sobie dalej tą dobrą współbudowanie dobrych relacji polsko-amerykańskich?
Słuchajcie, no nie, nie będziemy czarowali świata i wszystko jest mniej więcej jasne. Znaczy, jeśli chodzi o prezydenta Donalda Trumpa, to mamy w pamięci jego kadencję. To nie jest, ja byłem nie tylko obserwatorem, ale także uczestnikiem dziesiątek spotkań, które dotyczyły także relacji z Rosją. I no, prezydent Trumpa ma, Trump ma jedną cechę, która ułatwia y, y, zrozumienie jego intencji, poglądów czy, czy emocji. Jest y, y, człowiekiem otwartym i, i mówiącym chyba to, co myśli. W związku z tym y, prezydent Trump, i to jest jego bo, To może być jego przewaga w tych geopolitycznych grach. Potrafi zaskakiwać decyzjami czy manewrami, więc poczekajmy na, przede wszystkim na dokonanie się tego procesu wyborczego, bo wiadomo, to w styczniu prezydent Trump obejmie swój urząd i pierwsze, pierwsze decyzje. I sympatie i antypatie nie mają tutaj nic do rzeczy. I oczekujemy tego samego, ale szczególnie od polskich polityków, żeby uznawali, że wszystkie państwa, nawet najpotężniejsze, będą szanowały bezdyskusyjnie werdykt polskich wyborców. Więc ambasadorem, ministrem spraw zagranicznych będą ci politycy, którzy realizują polski interes, a nie którzy się podobają mniej lub bardziej innym państwom. I, i mam nadzieję, że, ten, że następnym razem y, politycy PiSu ugryzą się w język, zanim będą takie bzdury wypowiadali. W ich interesie jest, żeby, żeby przynajmniej umieli zamilknąć wtedy, kiedy nie mają nic mądrego do powiedzenia.
I bardzo dziękujemy, przepraszam, ale wylot jest.
Panie premierze, tylko to, przepraszam, jeszcze tylko to dopytam. Panie premierze, tylko to pytanie nie dotyczyło wypowiedzi ministra Błaszczaka, byłego ministra Błaszczaka, tylko pana wypowiedzi podczas tego spotkania przedwyborczego o tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem. Trump, jego zależność od rosyjskich służb dzisiaj już nie podlega dyskusji. To nie jest moje przypuszczenie. To jest efekt dochodzenia amerykańskich służb. Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby trzydzieści lat temu. Jego pobyty w Moskwie, jego dziwne interesy, cały świat huczał od dwuznacznych nagrań Trumpa z kobietami nagrane przez rosyjskie służby, et cetera, et cetera.
No i co państwo powiecie teraz? No, Donaldziu taki spłoszony trochę, prawda? No znowu kłamstwo. Nasz ulubiony, yy, prawda, psychopata, socjopata, patologiczny kłamca znowu tam próbował, prawda, obracać tego kotka ogonem. Jak to się tylko udaje? Ja, ja tego po prostu nie rozumiem. Wlewa tym ludziom kit po prostu, tym wyborcom na wszelkie możliwe sposoby, a za chwilę podkładane są materiały dodatkowe, gdzie jednak stwierdza, że Donald Trump jest rosyjskim agentem. Donald Trump jest rosyjskim agentem. No ja po prostu jak usłyszałem to, to ja po prostu nie wierzyłem, słuchajcie. Metallica jak przyjechała na, to były drugie koncerty Metalliki w Polsce w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, bo pierwszy raz Metallica była w roku osiemdziesiątym siódmym, to w Spodku zdaje się tam dwa koncerty nawet były, ale na koncerty do, na Stadion Śląski wtedy w tamtym czasie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku przyjechali. Taka trasa była z A C D C, bardzo fajna. Ja tam Te wszystkie występy pamiętam, ale zaraz potem Metallica pojechała do Moskwy na koncerty. Prosto z Warszawy tam do Moskwy pojechali, prawda? Są te zdjęcia spod Kremla, prawda, i tak dalej. I ja myślę, że Metallica to są też rosyjscy agenci, słuchajcie. No to innego, innych wniosków w ogóle w tej chwili wyciągnąć nie można. Ale w tym wywiadzie Donald Tusk zdradził bardzo wiele informacji, naprawdę. Oprócz tego, że jest specyficznie zaniepokojony, zaczyna się jąkać i w tym oddechu, nie wiem, czy państwo słyszeliście, ale tam jest cała masa niepokoju. On już zdaje sobie sprawę, że za chwilę ten domeczek z kart zbudowany przez niego się zawali. Wypiera się oczywiście, on niczego nie robi, on nie szkodzi Polsce, on działa tylko i wyłącznie na rzecz interesu państwa polskiego. Zaznaczył tam, prawda, yy, odpowiadając na to pytanie. Oczywiście odpowiadał tak na to pytanie, żeby nie odpowiedzieć, ale pani dziennikarka się jeszcze domagała, że jednak tutaj nie chodziło o Błaszczaka, tylko o to, o, yy, prawda, ale o niego, o to, co powiedział o Trumpie. Więc, drodzy państwo, zaznaczył tam, że nawet największe mocarstwa świata muszą szanować oczywiście przywódców krajów wybranych w demokratycznych wyborach, zarówno premiera, zarówno ambasadora, zarówno ministra spraw zagranicznych. I tutaj jest obawa o to, co Trump może zrobić temu Tuskowi, temu szkodnikowi obrzydliwemu. No ja mam nadzieję, bo Trump gardzi Tuskiem naprawdę, że utrze mu nosa i to utrze mu tego nosa porządnie, bo nie takie de- demokracje były, prawda, zwalczane. Ja już nie chcę wspominać tutaj ideologii adolficznych, prawda. Hitler też zdobył władzę w demokratycznych wyborach, ale Trumpowi się bardzo to nie podoba, że w Polsce łamano, łamane jest prawo, łamana jest konstytucja. Tusk dopuścił się w ogóle zdrady stanu. Działa tylko i wyłącznie na szkodę naszego państwa. Ten człowiek nic nie zrobi, bo nigdy nic dla Polski nie zrobił, jest tylko ścierką elit niemiecko-brukselskich, a także diaspory amerykańskiej, której teraz poniekąd próbuje się przeciwstawiać także oczywiście Donald Trump w Stanach Zjednoczonych, bo neomarksistowskie elity chcą przejąć cały wolny rynek, prawda, i wprowadzić po prostu Europę, a w dalszej części później cały świat do nowożytnego obozu koncentracyjnego pod kontrolą technologii, prawda, eksperymentów, szczypaw wszelkiego rodzaju, igrzysk. I to ma być super mocarstwo teraz budowane od Władywostoku po Lizbonę. Tym elitom służy Tusk. Żaden polityk na świecie nie odważyłby się powiedzieć w ogóle czegoś takiego w stosunku do prezydenta Stanów Zjednoczonych, nawet jeśli to był prezydent, który już kadencję skończył, tego szacunku jest dużo więcej, a Tusk sobie pozwala to mówić, pozwala Pozwala sobie na to, żeby oskarżać Trumpa o to, że jego związki agenturalne z Rosją są jawne, jak twierdzą służby Stanów Zjednoczonych, więc zdajcie sobie sprawę, jaką pozycję w ogóle na świecie ma Tusk, a ma pozycję naprawdę, no ja bym powiedział, oprócz tego, że to jest moralne zero i intelektualne zero, to przez elity jest po prostu ten człowiek chroniony. Teraz oczywiście jego pozycja trochę się chwieje, bo nie wie, jak ta sytuacja teraz zostanie tutaj rozstrzygnięta, ale wróćmy, drodzy Państwo, do tego newralgicznego punktu tego materiału, mianowicie związków agenturalnych, no chciałoby się powiedzieć, naszego ukochanego Donalda Tuska z Putinem. Prawda? Kto robi interesy z Niemcami w ogóle i w takim układzie, w jakim Tusk jest z Niemcami, ten jest jednoznacznie powiązany z Putinem, czy to się komuś podoba, czy nie. Sprawę tych związków agenturalnych Tuska z S B, Stasi i K G B omawialiśmy już w jednym z filmów na kanale, to ten film znajdziecie Państwo na karcie u góry ekranu, ale Niemcy na przykład i Francja, ale głównie Niemcy, chcą już natychmiastowo, bezpośrednio powrotu do starych układów gospodarczych z Putinem. No, skoro Tusk, prawda, wybitny antypolski szkodnik, jest w takich zażyłych stosunkach z tymi niemiecko-brukselskimi elitami, to jego związki z Putinem są także bardzo silne, a ja bym nawet powiedział, że wyjątkowo silne. Te sprawy omawialiśmy w tym wspomnianym przeze mnie filmie, więc nie będę teraz tutaj do tego wracał, bo nie ma potrzeby. Ważne jest, że ten domeczek z kart zbudowany tam przez neomarksistów, oczywiście, bo gdyby Kamala Harris zdobyła, prawda, ten urząd prezydenta, no to sprawa Europy byłaby przegrana, no ale skoro tam jest prezydent Stanów Zjednoczonych o poglądach prawicowych i stosunkowo e, sympatycznie także traktuje polską prawicę, tak bym ja to nazwał w tej chwili, no to jeszcze e, póki co, mimo że w naszej sytuacji także nie za wiele się zmieni, ale to póki co jest jeszcze nadzieja na jakiekolwiek zwycięstwo, więc szyki w ogóle tych niemiecko-brukselskich elit zostaną troszkę pokrzyżowane. No w jakim stopniu? No tutaj nie ma sensu teraz mówić, że odniesiemy jakieś wielkie zwycięstwo, bo Trump nie chce finansować, yy, prawda, Ukraińców, yy, odmawia tej pomocy finansowej, militarnej, jakiejkolwiek innej, ale czy to w tej sytuacji zmieni naszą pozycję, jeśli chodzi o kwestię tego, że w dalszym ciągu jesteśmy podnóżkiem, prawda, diaspory banderowskiej? No wątpię. Gdyby to się stało, byłoby to naprawdę rozwiązanie fantastyczne. Zatem Donaldziu troszkę spłoszony jest w tej chwili, ale będzie cwaniaczył, będzie tam dalej wlewał, prawda, tego miodu tam E, Ludzi, którzy mu zagrażają, to będzie eliminował, będzie niszczył, bo oni nie są potrzebni. No jak demokracja to jest demokracja, no to musicie zrozumieć, na czym polega ta demokracja, prawda? Na czym polega ta demokracja, że ceni się w demokracji yy, antypolskiego premiera Tuska yy, tylko tych ludzi, którzy są przychylni tej władzy, bo on przecież tylko ratuje Polskę. On uratował Polskę spod ohydnych i bezwzględnych, totalitarnych rządów PiSu. No tak zrobił, no jak to by mogło być inaczej? Przecież to PiS to, to sami złoczyńcy tam od lewa do prawa, a on tutaj wielki przedstawiciel świata europejskiego, nagrodzony tam, prawda, przez wszystkie chyba, wszystkie chyba możliwe nagrody, jakie można było dostać, to, to dostał. Dostanie chyba jeszcze za chwilę Nobla. To jest bardzo możliwe, że elity będą chciały jeszcze Nobla mu dać, no bo taki, tak zasłużony jest w ogóle dla nie tylko Europy, no a w szczególności Polski. To jest, my już żyjemy w kraju, który na przestrzeni ostatnich jedenastu miesięcy zmienił się po prostu katastrofalnie. Katastrofalnie, to ja już nie chcę mówić, że nie wiem, czy państwo wiecie, że my mamy najdroższy prąd teraz na świecie. Wiecie o tym? Wyborcy Tuska, to zdajecie sobie sprawę, że nie ma nigdzie na świecie, e, prawda, ceny energii wyższej niż w Polsce. To jest rzecz, która się w ogóle w głowie nie mieści. Cały świat się z nas śmieje. Żadnych interesów nie robimy, oprócz tego, że tylko i wyłącznie służymy z jednej strony Ukraińcom, prawda, legiony ukraińskie tutaj są stwarzane, darmowy prąd mają Ukraińcy, my musimy zapłacić ponad dwa złote za jeden kilowat, jak czytałem jakiś tam artykuł, prawda, taki energetyczny, z migrantów będziemy przyjmować, mimo że Trump chce robić u siebie porządek, prawda, z tym dziadostwem, które tam się zjeżdża, nie wiadomo po co, prawda, kraj rujnuje, pracować mu się nie chce, socjale na lewo i na prawo. U nas to wszystko ma, my będziemy grzecznie się tutaj na to godzić, prawda, w tej demokracji Tuska, bo to jest taka wybitna demokracja. Kto wie, co tutaj jeszcze się stanie, bo ja podejrzewam, że za dwa, za trzy lata jeszcze tej, tej kadencji Donalda Tuska, tego bandyty, no to tego kraju już nie będzie, po prostu nie będzie. Więc mimo wszystko, jako że stwierdzam oficjalnie, że to, że Trump wygrał te wybory, to nie zmieni jakby momentalnie obrazu naszego kraju, to cieszmy się, że przynajmniej ten Tusk, ten bandyta, którego nie można usunąć z tego urzędu, no słuchajcie, no nie można usunąć. Gdyby się okazało, że wyborcy Tuska, no nie chcę mówić, że wlali oleju do głowy, no przecież to cymbały są kompletne. Kiedyś się mówiło, że na wyborców, że na Tuska, na koalicję obywatelską, na Platformę Obywatelską, to głosują ludzie, słuchajcie, z wyższym wykształceniem, takie były sondaże, że to jacyś wysoce oświeceni tam, prawda, a na pisowców to wieśniaki głosują, takie zwykłe, prawda, tumany. Ale teraz jak ci wyborcy Tuska nie widzą tego, co on robi, przecież z, z tą rzeszą tych cymbałów tam w tym rządzie, z tym Hołownią, który tam wdeptuje Putina w ziemię, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli oni tego nie widzą, no to jak możemy ich traktować? W jaki sposób możemy wyrażać jakikolwiek szacunek do nich? Więc, drodzy Państwo, już taka konkluzja końcowa. Donald Tusk, po prostu mam nadzieję, że Trump się za ciebie zabierze, że zrobi wszystko, <laughs> żeby ci tam y, te życie w ogóle twoje y, na koszt obywateli, bo to on, on żyje całe życie, nierób jeden złodziej, bandyta, niszczyciel, żyje, żeruje na kasie państwa polskiego. I robił to wcześniej przed pisowcami, więc mam nadzieję, że Trump mu tego nosa utrze. I to jest y, w zasadzie to jest takie życzenie moje. A co? Niech będzie takie życzenie. Mam nadzieję, że państwa też. Niech ta miernota, niech ta tempota zostanie zniszczona, skoro nie ma prawa w tym, prawodawstwa w tym kraju, żeby można było to zwalczać, to niech się ostatecznie jakieś siły wyższe, nawet jeśli zewnętrzne, tym oprawcą zajmą. To tyle z mojej strony na dzisiaj. Kłaniam się nisko.